Cześć, jestem Magda, witajcie na moim kanale. Dzisiaj kolejny vlog z wyspy i zaczynam go drugi raz, bo z jakiegoś powodu nie włącza mi się aparat, nie wiem, czy złą baterię wzięłam, czy o co chodzi, no niemniej znowu ratuję się telefonem. I jestem na wyspie Hydra. Podróż trwała godzinę 20, bilety kosztowały około 50 euro, 50 parę od osoby, więc całkiem nieźle, bo nieraz było drożej z tego, co patrzyłam. Natomiast no, póki co nie pokażę Wam jakichś turbo ładnych miejsc, bo idziemy sobie taką uliczką, ale stwierdziłam, że chociaż nagram ten początek, za chwilę dojdziemy do portu i Wam więcej pokażę. Ale jestem zachwycona tą wyspą, po prostu no jak tutaj dopływaliśmy i widziałam te zbocza z tymi domkami, to naprawdę no przepięknie to wygląda, więc cieszę się, że tu w końcu dotarłam. Zgodnie z tym muszę patrzeć pod nogi, bo jak spadnę z tych schodów, to inoros. Więc strasznie się cieszę, że tu dotarłam, że mam kolejną wyspę odhaczoną wśród moich greckich podróży i mam nadzieję, że Wam się też spodoba i jeżeli będziecie mieć okazję, to koniecznie tutaj przypłyńcie. Co prawda jestem na początku, więc jeszcze pewnie nie wszystko widziałam i wątpię, że się rozczaruję, wiecie, naprawdę myślę, że będzie super, także idziemy przed siebie i jak tylko będą fajne kadry, to będę Wam je pokazywać. To jest tylko fragment, ale chyba no musicie to zobaczyć. Znaczy nie chyba, musicie to po prostu zobaczyć, jak to wygląda tutaj. Tam w dole jest port, który zobaczycie, ale no wygląda to przepięknie. Uważam, że co prawda nie jest to dla mnie typowo grecki klimat, który nam się kojarzy z niebieskimi domkami, z niebieskimi okiennicami i dachami, tylko to, mimo że nie byłam we Włoszech, bardziej kojarzy mi się z Włochami, ale no taki pierwszy rzut w dzisiejszym vlogu właśnie na wyspę Hydrę. W ogóle patrzcie, jaka malutka uliczka. Ciekawe, czy to jest dojście, czy po prostu... No nie, no. Nie chciałabym tędy chodzić codziennie do pracy. Stąd idziemy i tutaj łódka w środku wioski. Tutaj sobie idziemy. Oczywiście, jeżeli uwielbiacie robić zdjęcia klimatyczne, to tutaj jest pełno spotów na takie miejsce, na takie fotki. Tutaj jest jedna przestrzeń. Natomiast no tutaj kolejny taki ładny domek, schodki. I idziemy sobie tutaj. Naprawdę strasznie się cieszę, że tu dotarłam, że w końcu miałam okazję i się zmobilizowałam, żeby odwiedzić Hydrę, bo jest naprawdę, jeżeli czytacie w internecie, że to jest jedna z najładniejszych wysp sorońskich, to tak, to jest prawda. <laughs> Patrzcie tutaj. Ciekawostka, Hydra jest wyspą bez samochodów i tutaj poruszacie się na osiołkach albo pieszo. No i jak widać, tutaj ktoś skorzystał z tej okazji i akurat tu są chyba koniki. Tędy można iść do portu, ale przepiękne miejsce.
Jak widzicie, symbolika osiołka jest tu też obecna nie tylko w postaci żywych zwierząt. Jeżeli część komunikacji na tej wyspie wygląda w ten sposób, to ja się wcale nie dziwię, że tutaj w większości <laughs> nie, że tu w ogóle nie jeżdżą samochody. Takie wąskie uliczki. Patrzcie, jakie pustki. Połowa października po sezonie i tu naprawdę można sobie swobodnie chodzić. Podejrzewam, że wiele sklepów i pewnie podobnych miejsc dla turystów jest zamkniętych, natomiast jeżeli interesuje Was po prostu oglądanie, to jak najbardziej taki termin jest ok. Jest cieplutko, świeci słońce, jest przyjemnie i można sobie spacerować.
Patrzcie na to połączenie kolorów. No zwróciłam na nie uwagę. Na okiennicy może jest to mniej imponujące, ale tu wygląda całkiem spoko. Bliżej nie podejdę, bo tu jest ogrodzenie. Ale takie okienka. Jeżeli jesteście fanami pływania w morzu, to na Hydrze na razie nie widziałam żadnej plaży, ale wygląda to w ten sposób, że są po prostu takie zejścia. Tam wcześniej od portu szliśmy, było jedno, tutaj jest drugie. Jak widzicie, tam ktoś się przygotowuje do kąpieli. No także jeżeli chodzi o plażowanie, to taka miejscówka, a pływanie taka. Fanów ekstremalnego <laughs> w moim mniemaniu pływania zapraszam na Hydrę. To pływacie sobie w takim miejscu. Część wyspy, którą pokazywałam Wam wcześniej, to nie jest wszystko, co możecie zobaczyć na Eginie, bo przeszłam sobie deptakiem z tamtego głównego portu, taką po prostu uliczką wzdłuż wybrzeża i doszłam do innej części wyspy. To wygląda w ten sposób. Ja za chwilę Wam przełączę kamerę na odwrotnie, żeby nie tylko mnie było głównie widać, ale też właśnie to, co tu się dzieje dookoła. Więc tutaj jest taki mniejszy port, pewnie rybacki. Za mną są knajpy, gdzie możecie sobie zjeść, oczywiście owoce morza i inne greckie potrawy, więc warto się wybrać dookoła wyspy. Tam jeszcze droga idzie het, het daleko, więc powiem Wam szczerze, że spędzam na Hydrze dzisiaj około 7 godzin, ale biorąc pod uwagę, że trzeba gdzieś tam znaleźć czas na jedzenie, to mam wrażenie, że mało. I też mam wrażenie, że strasznie mało Wam pokazałam tej wyspy, chociaż robię przebitki uliczek, budynków, tego jak to tutaj wygląda, ale nie jestem w stanie Wam pokazać uroku tej wyspy. Ale jednocześnie zastanawiam się, bo tak byłam zachwycona i dalej jestem zachwycona Hydrą, aczkolwiek uważam, że Egina też jest super. Hydra jest bardziej, ChatGPT nazwał to romantyczną, wiecie, taką spokojniejszą wyspą. Zdecydowanie tutaj nie ma samochodów, więc nie mam tej frustracji, że co chwilę coś mi huk motoru czy samochodu przerywa nagrywanie. To jest fakt. Natomiast Egina też jest super, także jeżeli, nie wiem, wolicie bardziej budżetową wycieczkę, to płyńcie na Eginę, ona też ma swój urok grecki, port jest większy, można sobie pochodzić między budynkami i naprawdę mnóstwo pięknych rzeczy zobaczyć. Jeżeli natomiast wolicie spokojniejsze miejsce, no teraz jest bardzo pusto, naprawdę, popatrzcie. Za mną nic nie ma, w knajpie kilka osób, to Hydra też jest super, a jeżeli macie okazję, to płyńcie na obie. Jeżeli uwielbiacie wracać do Aten, to sobie podzielcie po prostu te wyprawy na kilka, ojej, wiatr mi zwiał.
Jest chłodnawo, więc mam kurtkę. Ja teraz odwrócę kamerę i Wam po prostu pokażę to, co tu się dzieje dookoła, bo jest pięknie, no nie będę ukrywać, jest pięknie, jestem zachwycona. Strasznie się cieszę, że tutaj dotarłam. No i następny pewnie będzie Poros, <laughs> tak mi się wydaje. Albo inna wyspa, na której jeszcze nie byłam, ale to dopiero pieśń przyszłości. A póki co jesteśmy na Hydrze i pokażę Wam to, co tutaj jest pięknie. No jeżeli lubicie takie miejsca, to docenicie urok Hydry, a jeżeli nie, jeżeli wolicie, nie wiem, co można oglądać poza pięknymi budynkami i widoczkami na wyspach? Powiedzcie mi, jakie są alternatywy, bo ja uwielbiam chodzić po tych wysepkach, także odwracam kamerę i Wam tutaj nagrywam port w tym miejscu, w którym jestem. No i może kawałek drogi, którą przyszliśmy. Jeszcze chcę odwiedzić jedno miejsce, no i zobaczymy, co dalej. Więc idąc od tego portu, to wygląda w ten sposób. I z miejsca, w którym jestem, mogę Wam pokazać dookoła, jak to tutaj wygląda. Może się uda gdzieś tam na górę wybrać, aczkolwiek ja już pogubiłam drogi, a poza tym po tylu tygodniach chodzenia nie mam już sił. Oczywiście budynki tego typu jak zawsze łapią mnie za serce. Tutaj to wygląda jak, nie wiem, ciężko mi interpretować, co to jest. Tam jest miejsce do jedzenia. Tam znowu <laughs> mogłabym myśleć, że fajne miejsce na drobaczki, ale chyba nie o tej porze roku. Tutaj domki. I tutaj budynek tego typu. Ja Was oddalę. I z powrotem ten port. A póki co idę tutaj po tych schodkach i zobaczymy. Postaram się Wam jeszcze coś pokazać. No i niezmiennie element każdej greckiej wyspy. Kot. Te tutaj wyglądają całkiem nieźle, to trzeba przyznać.
Zakręciłam się trochę w trasie i poszliśmy na okrętkę, bo najpierw znak wskazywał tą ścieżkę tutaj do góry, ale nagle gdzieś tam na mapie, na mapach Google pojawił się viewpoint, więc poszliśmy tamtędy, no ale przy okazji zobaczyłam ten wiatrak z bliska. Natomiast teraz po prostu idę wzdłuż takiego muru, czyli zamiast tamtędy to tutaj. I zobaczymy, gdzie dojdę. Po pierwsze, wiele rzeczy Wam nie pokazuję, ale wcale, wcale tego nie żałuję, bo uważam, że może to być dla Was dobry punkt, żeby być tutaj na wyspie, jeżeli Was interesuje taka architektura. O matko jedyna, patrzcie, jakie tam jest wejście. Ja nie wiem, czy się do tego nadaję, bo po prostu od kilku dnia czuję się słabo i dałam sobie trochę w kość tym urlopem. Co prawda już za kilka dni wracam w ogóle do Polski, bo jest czwartek, a ja już w środę będę w pracy w Krakowie i nie odpoczęłam. Naprawdę po tym urlopie przydałby mi się kolejny urlop. I nie wiem, co ja w ogóle gadałam i zakręciłam się w trasie i idę sobie, gadam i teraz za chwilę Wam pokażę, może uda mi się gdzieś wcisnąć kamerę i pokazać Wam widok na cały port, tą taką część tą miasta, nie wiem, <laughs> zobaczę, improwizuję jak zwykle. I co? O, z takich informacyjnych rzeczy. Generalnie na Hydrze przez cały rok mieszka około 2,5-3 tysiąca ludzi. Natomiast w sezonie letnim, takim wakacyjnym, wyspa ta może przyjąć około 20-30 tysięcy turystów dziennie. Nie wiem, jak wygląda baza noclegowa, ale biorąc pod uwagę, że jest tu dużo budynków, no to pewnie tych noclegów w sezonie jest tu sporo, natomiast no ciężko mi ocenić, ile z tego to są hotele, Airbnb i takie przybytki, a ile to są po prostu prywatne mieszkania, które ktoś ma dla siebie na wakacje. Czy zapamiętałam jeszcze jakieś ciekawostki? Sofia Loren kręciła to jakiś film. Tutaj Wam podam tytuł, jeżeli Was interesuje tego typu kinematografia. Hydra jest przepiękna, polecam z całego serca. Płynie się tutaj od godziny 20 do godziny 50, w zależności jaki tryb promu wybierzecie. Ale ja płynęłam tym, tak ja się śmieję, że to są ala pociągi, ponieważ nie da się wyjść na znaczy da się wyjść na pokład, ale jest bardzo mały. Ale powiem Wam szczerze, że w sumie nie żałuję, ponieważ po pierwsze, włosy mi się od wiatru splątały. Po pierwsze było bardzo szybko, po drugie wiało, a po trzecie w sumie to nie ma takich widoków, które chcielibyśmy oglądać z pokładu. Także myślę, że jeżeli akurat jeśli chodzi o Hydrę, to warto się wybrać tym szybszym promem i być tutaj po prostu szybciej i mieć więcej czasu na zwiedzanie. A ja się tutaj zagapiam na budynek, który pewnie dla Was będzie obojętny, ale ja po prostu, wiecie, stoję i patrzę, bo lubię architekturę. Nie znam się na tym, nigdy się nie interesowałam, nie znam sztuki, architektury, historii, to jakby totalnie nie moja bajka. Zresztą nawet jakbym o tym czytała, to 70%, nie, ba, 90% rzeczy bym nie zapamiętała, więc ja po prostu lubię oglądać i napawać oczy tym, co widzę. A tutaj za mną też jest taki mały, przyjemny kościółek, tam jest jakaś uliczka, parę kotków, no i to, więc za chwilkę obracam kamerę i Wam pokazuję, co tu widzę wokół siebie.
No i to jest ten budynek, na który tak uciekały mi oczy, jak tutaj stałam i rozmawiałam i opowiadałam do Was. Aby zachować chociaż trochę merytoryki, to ten budynek, który mnie tak przed chwilą zachwycił, na który ciągle zerkałam, no to jest to muzeum rodziny Kunduriotis. Jeżeli znajdę informację, bo nie jestem na to przygotowana, to wrzucę po prostu do opisu link, czym ta rodzina zasłynęła i jak przysłużyła się wyspie, no bo na pewno bez powodu tego muzeum im tutaj nie postawiono. Słuchajcie, to nie jest tak, że Hydra jest taką wyspą 100% bez samochodów, no bo jak widzicie, tutaj stoi auto Straży Pożarnej. Z dwa razy widziałam samochód, który też przewoził po prostu jakieś materiały, więc prywatnych samochodów tu nie ma, nie dopłyniecie tutaj promem, na którym wieziecie swój samochód, ale no takie potrzebne minimum musi być tutaj. Wyspa musi być zaopatrzona. Fani spinnerów, tutaj mogę Wam pokazać jeden z największych albo i największy, jaki powstał. Rzeźba o nazwie Apollo Wind Spinner. Tylko jak widać nie spineruje, mimo że jest wiatr, który mam nadzieję, że trochę chociaż wygłuszam ręką. No jest to całkiem pokaźna rzeźba, zresztą widzicie drzewo dla skali. Najlepsze jest to, że chciałam się czegoś dowiedzieć na jej temat i wpisałam w czat GPT, no i odpowiedzi od wymiary dostałam sporo, robi wrażenie, <laughs> więc czat GPT też niewiele nam powiedział, ale no wygląda to super. Także i nie, czat też nie był pewny, czy można się tu dostać za darmo, bo to jest element jakiejś tam wystawy, natomiast tak, można sobie tu podejść za darmo i po prostu zobaczyć. Co prawda, tak jak mówię, on normalnie te tylne promienie się kręcą, przynajmniej takie filmiki widziałam. Dzisiaj mimo wiatrów się to nie dzieje, może wiatr ma zły kierunek, ale tak. Jeżeli chodzi o wygląd, to w pełnym słońcu to naprawdę musi wyglądać świetnie. Z tej strony rzeźba wygląda tak samo, więc nie jest tak, że ci z morza mają gorzej i nic nie widzą. Na chwilę wyszło słońce, więc może teraz będzie to po prostu robiło lepsze wrażenie, ale w pełnym słońcu na pewno wygląda to imponująco.
Tak jeszcze informacyjnie, aby dostać się do tej rzeźby, to idziecie sobie z portu tą ścieżką po lewej stronie i ona jest dosłownie jakieś, nie wiem, 300 metrów stąd. Teraz jej nie widać, ale nie jest to daleko, więc jak najbardziej można sobie jako pierwszy element nawet wycieczki zaliczyć tą rzeźbę. Natomiast no, przy okazji pokażę Wam Hydrę z tej strony. Akurat wyszło piękne słońce, więc no, myślę, że zrozumiecie, dlaczego tak ujęła mnie za serce. Może przybliżę Was. O. W tym miejscu mniej więcej, tutaj na środku przybija prom, więc naprawdę chodzenia tak naprawdę jest niewiele. No chyba że wybierzecie się w te uliczki, jak my tutaj byliśmy wcześniej, za tą skałą, to naprawdę jest trochę chodzenia po schodach, ale potem jest już całkiem przyjemnie. Proszę bardzo. Tutaj jeszcze brakujący fragment, którego wcześniej nie widzieliście. I taki chodniczek wzdłuż, tuż do portu. Tutaj możecie sobie wejść jeszcze na taki pierwszy punkt widokowy. Ja już tam byłam wcześniej, więc nie będę wchodzić ponownie, ale też ładnie jest zobaczyć tutaj oto ten widok z nieco wyższej perspektywy.
Okej, ponieważ musiałam nagrywać telefonem, bo z aparatem miałam problem. Niestety telefon mi pada, więc po prostu jakimś cudem spróbuję nagrać, co dzisiaj będę jadła na wyspie. A standardowo na pewno w menu będą kalmary. Zobaczymy, co jeszcze. Więc ja się w tym miejscu z Wami żegnam. Myślę, że byłam w stanie Wam pokazać coś ciekawego, jeżeli chodzi o Hydrę. Totalnie Wam ją polecam. Jeżeli będziecie mieć okazję, jeżeli gdzieś tam szukacie pomysłu na wypad z Aten, jeżeli jesteście w Atenach na dłuższy czas, to Hydra jak najbardziej. Oczywiście wypływacie z Pireusu. W miarę budżetowa, bo myślę, że spokojnie da się znaleźć droższą wyspę, jeśli chodzi o bilety, żeby tam popłynąć, także serdecznie Wam polecam. Mam nadzieję, że Was zainteresował ten vlog. Oczywiście zapraszam Was do subskrybowania, do lajkowania, no i dawajcie znać, czy byliście, czy planujecie, czy jednak na przykład Hydra Wam się nie podobała. Także dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!